Już za chwilę skończysz kolejny rok edukacji. Masz wrażenie, że to jest ciężka praca, że szkoła, nauka, książki, to wszystko jest ciężkie. Ale mam dla Ciebie radę jako może starszy kolega, w zależności kto mnie obejrzy w tym filmie, że ja swoją edukację zacząłem po szkole. Dziwnie to brzmi, ale wtedy, kiedy nie musiałem, zacząłem się uczyć. Dla mnie to trochę za późno. Jeżeli zrozumiałbym to ciut wcześniej, mógłbym dużo więcej wchłonąć, dużo więcej się nauczyć i robić bardziej coś kierunkowo. Ale ty, jeżeli jeszcze masz czas i obojętnie w jakim jesteś wieku, to po prostu się ucz. Ucz się umiejętności, które przydadzą ci się w życiu, które pozwolą ci mniej pracować, łatwiej żyć, być bardziej szczęśliwym, może bardziej zautomatyzować swój biznes, może bardziej zautomatyzować swoje zarobki albo zrobić tak, żeby to pieniądze pracowały dla ciebie. Ale najważniejsze, żebyś zaczął edukację. Nie odpuszczaj, nie leż, wyłącz wszystko, po prostu się ucz.